Witajcie kochani, a dziś kolejny raz zaczynamy serię Don't Starve razem z Veniem. E, przy okazji tutaj mała informacja, tak już przeszedłem e, Deus Exa do tego momentu, e, w którym e, straciłem save'a. No i tak sobie też pomyślałem, że jeżeli już respa-, e, no, respawnujemy Don't Starve, to dlaczego by wreszcie nie wybrać jakiejś innej postaci? Mam tu nawet parę postaci, a to, to jest, no nie wiem, bonus tech level, to ta technologia nie będzie nam potrzebna. Eee, ta pani ma koleżanki w nocy, ta znowuż wszystko podpala w ciemności. No nie bardzo, nie, nie bardzo. Myślę, że tutaj wybierzemy sobie Strongmana, czyli Wo-, Wolfganga. Będzie nam troszeczkę trudniej nam, e, zachować oczywiście e, poziom nasycenia naszego głodu, ale zobaczymy, co da się zrobić. Ksiku, dawaj. No jest wreszcie. No. Dobra. Rozwalisz piąchą drzewo? Nie. A, to teraz trzeba znaleźć trochę flint. I jeszcze dobrze by było jakieś kamyczki. O, to było, było, no jedną flintę teraz trzeba by było znaleźć. I szybko coś tam, kurczę, czerwone, nie. Wszystkie, wszystkie zdają mi się tu, zdaje się, że są, ee, kurczę, trujące właśnie, trujące, ale zawsze ziewam na początku. No masakra. Tak, chyba że po update'cie może już jakieś nie są trujące. W sumie powinny być. Jedne chociaż nie trujące, żeby można było zbierać. O, jagody, no, proszę bardzo. O, jeszcze ten krzemień rzekomy. Strasznie dobre w Don't Starve jest to, że na początku to można sobie grać spokojnie jedną ręką, drugą ręką coś sobie robić, opierać się. Coś sobie robić. <laughs> Jasne. Mm. Oddaj się nie. O, właśnie. Nie ma jak to dobry survival. Tutaj powinni postaci wprowadzić jakiś, e, jakąś postać typu Grill Birls.
Dosłownie. Powinno mieć ten bonus do zjadania wszelakich rzeczy. Typu znalazłeś starego, zardzewiałego guma, zardzewiałego pręta? Znalazłeś jakiegoś starego buta, a może jakiś, kurczę, zwiał mi. Może jakiś jeszcze stary pantofel. Zjedz go, ale najpierw ugotuj. Grill Brills. To by działało nawet w tej grze, wam powiem. Na przykład usmażyć jakieś stare kalosze. Mi się zdaje, czy... No... Raz, dwa, trzy. Nie. Przez moment zdawało mi się, że on szybciej drzewa ścina i tym podobne, ale to tylko przez moment. O króliczku! Ah! Powinien się szybciej je zamachiwać. No dobra, pierwsza noc przed nami. Już całkiem, całkiem blisko. Jeszcze tutaj narwię się tych patyczków. To się zostawię, jak to w ogóle z mapką wygląda. Mamy raz, dwa, no tutaj by się jeszcze dało coś jakoś wyżyć. O, już widzę wodę. To dobry, a jednakowoż zły znak. Też w sumie raczej, raczej wolę to traktować jako dobry znak, bo wiem, gdzie już jest koniec mapy. Nie lubię być bardzo wprowadzany w błąd przez grę, gdzie jest za duży świat po prostu. Losowo generowany świat, e, ciągle generowany świat również by zgubił raczej Don't Starve'a, tak mi się zdaje. No. No. Pnieś, no. Dobra, więcej drewna mi nie będzie potrzeba póki co. Chociaż dobra. Trzeba narżnąć póki można. Hello, tree. No. I don't like birds. Nie lubię ptaków. Dobra, no ja lubię akurat. I czy rozpalanie ogniska w środku lasu to dobry pomysł? No nie wiem, nie wiem. No, tu mamy jakiś akurat skrawek, żeby ładnie sobie ognisko odpalić. O, jeszcze jagody tam się znalazły. Czy to borówki? Już sam nie wiem. Nie no, jagody, kurde, to, to debilu, mam poziomki jakieś prędzej, ale nie jagody. Przecież jagody są czarne.
No tak, tak, tutaj mały exploring jest, jakąś drogę się znalazło. O, czy będą tutaj jakieś beefalo? Jak tak, to nawet tam by była niezła lokacja gdzieś tutaj. Przy koło wormhola. No, cieszyłbym się, jakbym ich zobaczył gdzieś przy drodze, ale tutaj nie wiem, czy to nie za, nie za mała jest ta sawana. Między nami, szczerze mówiąc, tu widzę jakiś norek królika, no ale beefalosów to w ogóle tu nie ma. Hmm. Chyba za mały teren. Wyrka wodnista. Kurza twarz, no. Zresztą to mały teren jest, kurczę, no bez przesady powinny to być. A, taki dryk. Dlatego, no dobra. Zrobimy sobie coś jeszcze ze skrzaczka. Z tego też, o proszę. Znaleźliśmy trochę krzemienia. To patyczków to jest już wystarczająco dużo. No dobra, to rozpalamy. Gdzieś tutaj. Powinno być w porządku. No. Jeszcze jeden. Do ognia to by było coś dorzucić. No. Co tu będzie? Jeszcze. Jeszcze nocy nie ma? No już jest. Dobra, mam już duży żołądeczek, widzę. Też sobie nie można pozwolić na za dużo. No akurat. Co tam powiesz? I have prevailed. Lubię, jak on gada. To jest takie trochę proste, a jednocześnie ujmujące. No, może coś powiedział. Za małe do zjedzenia? To hello tree, I'm gonna chop you down. Jumping meat. Króliczki to są skaczące mięso. No tak. No, tu mnie martwi, kurczę. Co to? No, nic na to nie powiem. Pointier. But pointier. To krzemień, no.
Naprawdę śmiesznie gada. Jest grube jak moja ręka. To co ty tą ręką robiłeś? Panie Wolfgangu. No i tak szczerze mówiąc, to bardzo mi się podoba głos tej postaci. Jest bardzo ciepło zrobiony. Naprawdę ciepło. Spodobało mi się to. Ten jego głos. Taki po prostu ciepły, e, gruby, niski. No, ciekawe zrobiony tutaj. Czy pasuje do charakteru? Jak na razie nie mam nic przeciwko. No dobrze. O. Aha, to Mushroom is hiding. <laughs> No dobra, mamy parę kamieni, ale Beefalo ni widu, ni słychu. Myślę, że jak będziemy tak eksplorować, to tu jednak... O, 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 o. A nie, to byłem. O kurka. O proszę, jeszcze przejść na drugą wyspę, jeżeli się nie mylę. Nie, to tylko połączenie. Kurczę, no ale na moją logikę tam już powinny być Beefalo. No, no nie ma tak dobrze, nie ma. Przecież raz tam było gdzieś tam, że po jednej stronie zrobiłem sobie obóz, tam po jednej stronie to były Beefalo, a po drugiej stronie znowu były same kamienie. To była całkiem niezła wtedy pozycja. To co zjadłem się odnajdzie. Swoją drogą słyszałem, że tutaj otworzyli już narzędzia modderskie, jakby to powiedzieć, Don't Starve. Ciekawy jestem, co oni wymyślą takiego. Jeżeli was to dokładnie interesują takie gierki tego typu, to tam wrzucę gdzieś linka. Mowa tutaj o bardzo starym modzie, to nie, to jest gra, tak, tak, to jest gra, na Unreal, Unreal Engine, ale tym starszym. Już pamiętam, który. W każdym razie gra się nazywa Stranded dwa i jest coś troszeczkę podobnego właśnie do Don't Starve. Jest oczywiście darmowa, e, tylko jest po prostu gierką trzy D, chociaż strasznie mi się cholernie zacinała, ale to naprawdę zabawa, zabawa w Stranded dwa była całkiem przednia. E, tutaj jak Don't Starve skupia się troszeczkę bardziej na realizmie, z tego co widać. No dobra, dużo bardziej na realizmie. Tak, w Stranded dwa to chociaż nie, Stranded dwa też był dosyć realistyczny. Jednak zbyt realistyczny, bardziej jednak realistyczny niż tutaj Don't Starve, który nas przenosi w pewien świat fantazji. Mm, e, dzięki panu Maxwellowi i jego wyspie. Tak, Stranded... O kurczę, nie lubię tych.
Indyków. Stranded dwójka to jednak jest bardziej realistyczny, gdzie po prostu no, miała, była zima, lato, wszystkie sezony i tym podobne. Mieliśmy skille, gdzie wiecie, no, yy, cięliśmy drzewa, rósł nam skill w cięciu drzewa. Tak jakby Morrowind w sensie oparty na przetrwaniu na jednej jakiejś wyspie. To, to ciekawa dosyć informacja, gdzie sam czasem planowałem, to nawet tak teraz patrząc, ten cały Don't Starve w ogóle, czy to warto by było nagrać czasem Strandeda dwójkę? Hmm. Dobra, dam sobie kica. Wiedziałem, że zdążę uciec. uciec. Dobra. Więc ta droga jeszcze prowadzi tam. Połowa, no, końcówka dnia drugiego. Też w sumie ciekawe, co to... Aha, no to mała, mała protekcja pewnie, to dziękuję. Myślałem, że tu coś fajnego leży. Uuu, czy to szybko dni mijają. Tak, nawet szczerze mówiąc, to nawet teraz tak grając w Starve'a bym sobie pograł właśnie w Strandeda dwójkę. I tak się mocno zastanawiam właśnie nad tym, bo to była dosyć ciekawa gra, można było sobie tam wszystko skołować. Było ciekawie zrobione, a w trzy D to, to jednak bez mapy na przykład to dużo trudniej się gra, wiadomo, nie? Ech, muszę już dojść tą drogą do końca. Wow, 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 a to jakiś krąg grzybniarzy? Czy to jakiś yin-yang? No jak yin-yang wygląda. Ha. Ciekawe, ciekawe. No dobrze. Nic ciekawego. Zdawało mi się, że coś słyszałem. Świnki! Czy były blisko? I pajączki. Uuu, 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 bagna. Ale muszę do... O, o co to, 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 to mi za mnie... What a handsome devil, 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 tak? Ha. Co wy tu macie? O kurcze.
No, to już wiemy, gdzie się osiedlić. Tylko żałuję, że teraz, że... Ej, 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 zostaw! Ty cholera jedna. No to już wiemy, gdzie się osiedlić. Tutaj chyba króla ich... O, proszę, jeszcze Beefalo. No jeszcze powiedzcie, że gdzieś tutaj blisko są jeszcze jakieś kamienie. Proszę, idealne małe niby pole. No, idealna miejscowa, tylko kurczę, te kamyczki znaleźć. To już by było niesamowicie. To przejście przez bagna to takie trochę antagonistyczne działanie jak na innych. To jakiś kamień się znalazł. No dobra, miejscowa przednia. Jak dla mnie. Zawsze by można było, kurka wodna. Już, już. To rozpalamy. Uuu, dwadzieścia sześć jagód. Co ja z nimi zrobię? Okej, no chyba usmażę trochę. Kurka, najgorsze to będzie wyprawa po kamień zawsze. To będzie problem i złoto. Tak nie powinno być raczej żadnych problemów. Także tutaj się ciekawą miejscówę znalazła. A jak tam się dalej znajdzie kamienie? Tutaj, tutaj był kamień. W ogóle tutaj tego landu takiego nie znalazłem. Może gdzieś tam jest. No to, to by było ekstra, szczerze mówiąc. Co tak? Takie muchy. Szmeli. Tylko tylko H P mi daje. These smell nice. A, no tak. To oczywiście wszystko byś zgniótł. Hulk smash. Także kochani, to dzisiaj by było na tyle, jeżeli chodzi o Don't Starve. Rezurekcja po prostu całej serii. Zapowiada się dobrze, to cały ten system generacji całkiem nieźle zadziałał. E, jeszcze ukradniemy mu tylko nasiona. E, także do, do następnego razu. Trzymajcie się i oglądajcie Veniu. Jak zwykle.